Siemano, jestem Dorszu, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Gram dzisiaj w CSK i przepraszam, że tak długo nie było filmów, ale miałem problem z CS-em, do Aliena nie miałem jakiejś ochoty. I też nie wiem, jeszcze miałem jakiś problem z OBS-em, ze wszystkim, no ale jestem. I lecimy po prostu szybciutko. Na elegancji. Już mam tam przeciwnika z boku. Co jest? No hopa łeb boli. No tam jest coś. Nie wiem, coś ma, nie, on ma broń. Tak. Dobrze. Już go chciałem na pyrę brać z pięści. Już jak pierdzielę, to zabiję. Mój zostawił shotguna. Dobra. Tu widziałem, takie jest. Uhuhu. Lecimy dalej. Czy się chłop tu zrespił, czy co jest? Po prostu tutaj i tak lata. Tam się mój strzela. Aha, już zabił, dobra. Chyba. No. Chociaż. Wywalamy to z amunicją razem. A ja nie wiem, czy mnie lepiej w sumie słychać. Co jest? O, laga miałem, dobra. Nie wiem, czy mnie lepiej słychać. Mam nadzieję, że tak, bo były często komentarze, że to słyszenie mnie jest kiepskie, że kiepsko mi słychać. Dobra, tak lepsze. Już jest przeciwnik. O, czekajcie. Zanim. O. Ciach. Z daleka. Tak. Był przeciwnik czy strefa? Nie, przeciwnik chyba, słyszałem coś. Dobra, tam się z broń, to ja pójdę po broń. Dostał po mordzie. O! Leżeć. Mało ama i życia mam. To jest kiepskie. Może miał apteczkę. Chociaż jakby miał, to by chyba ją użył. No dobra.
Jama. <gasps> Wracaj tu. To tak, kupiłem apteczkę i amunicję. I dobrze. Mamy coś szybszego i lepszego. Kewik. Siwo tu jest, a tam zajdę później. Albo nawet wcale. Czekam na rzeczy. Chodź tu szybciej. Za co ci płacę? Dawaj. Oła. Dobra. Apteczka. Tam ktoś jeszcze lata, idziemy od razu się z nimi strzelać. Tu jeszcze coś mam. Wolę heksa. Zdecydowanie wolę nożyk. Coś tutaj, dobra. Tu jest kewik, ale na kewik mamy. Dobrze słyszałem. No, mogłem w sumie ze shotguna go zastrzelić. Taka to. Shotgun to jedna kulka była, tek to wywalamy te. O, amunicję. Wracaj tu już, dobra. Jeżeli myślisz, że uciekniesz, to się grubo mylisz. Możemy. On tutaj gdzieś spieprzył, tak? Czy tam? Tam gdzieś uciekł pewnie. O! Lecę tutaj, może coś jeszcze zostało. Coś jest jakiś raz. Nie możesz.
New weapons are being introduced into the experiment.
Jestem pod strefą, to w sumie dobrze.
Supply drops incoming.
Kewik. Teraz gdzie wziąłem tamtą skrzynkę? Dobra, o tu jest. Mam pakę. Przeciwnicy się respią. Co jest? One laga dostałem znowu. Glon. Tu jest co? O, znowu to przejście, to jest to samo miejsce. Dobra. I wychodzimy tutaj. Amunicja.
Idziemy teraz, spróbuję odbić moje rzeczy. To mi powinno być w sumie proste. Chłop jest uzbrojony w wiertarkę, którą mu tam zostawiłem. Widziałem ją wcześniej. Dobra, po cichutku, spokojnie. To bo tutaj była wiertarka, to... O, <gasps> to jednak nie, on jej nie wziął. Uwielbiam spadochron, tak, teraz będę mógł skakać jak chcę, gdzie chcę. Dobra, kto się tam strzela, co? Komu ryja odstrzelić? Plec mam? No jest trochę przeciwników za mną, to jest... Nie ma. To ty mnie zabiłeś. Dobra. Wszystko mam ładnie, pięknie, lecimy dalej. Tam zwykle jest spadochron, więc tam nie ma w sumie sensu iść, ale też często jest tam amunicja, więc jest sens iść. Więc idziemy. No po drodze. Motowik. Zrzut jest gdzieś nad nami. I typ się... No, typ miał dobrego respa ewidentnie. Tutaj widać drop leci. No mówiłem spadochron, ale jeszcze jest mag. Mam pomysł, spróbuję na tym wylądować. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Ląduję! Nie! <laughs> Nie!
6 enemies remaining.
Chwila, tam się coś respi. Dobra. Idziemy. Idziemy na górę. Ale najpierw jeszcze sprawdzę, co jest tutaj. Coś tutaj, jakaś broń, dobra, to nie. Mamy autonuba. Co jest bardzo kozacką bronią jak na ten tryb. O, Zeus. Nie mało kewa, bo widzieliście, jak od razu jak strzeliłem, to poszedł mu cały kew.
4 enemies remaining.
Dobrze. Tu jest... Nic nie ma. Idę na górę zamówić amunicję. A wiecie, lepszy zasięg to dron szybciej przyleci. A tak serio to po prostu czuję się tu bezpiecznie. I to jest dobre miejsce na taką broń. O, wypłata zaległa. Szef zostawił.
Czy te drony mogą tu przylecieć? Mogą. Życie tak wysoko? Możecie. Ty jesteś... Ale... Co to miało znaczyć? Nie, no to trzeba się poskarżyć, jak oni klienta traktują. W sumie niepotrzebnie reloada waliłem. Bo jeszcze to trzeba, ale to jest trochę useless, że daję tysiaka, 2000 dałem, dostałem już 8 amunicji. Ale w sumie każdego miałem na dwa strzały. Max 3.
Two enemies remaining.
Ziomuś leci. Dobra, lecimy one enemy
One enemy remaining.
remaining, no. Dwa zgony były, no to trudno. Teraz idziemy wygrać. O! Co jest? He's got 4 HP. Kurde, 4 HP. On nie dorzucisz tego najda. Strzelaj się. Kurde, dobra. No nie, my też jeszcze przegramy. No tak 50 HP dostaniesz, a skoro dodaję ci tak z 8 dych. Aha, jest pod strefą. Dobrze. Mój ma strefę. No trochę raczej, ale chłop cały czas jest w strefie. On zaraz zginie od strefy. Dobrze. Tak więc dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. I jeszcze napiszcie w komentarzu, czy wolicie CS-a, czy obcego dalej grać, bo nie wiem. No i tymczasem trzymajcie się i cześć.